Wszystkim, z tej strony Bartek. Czekajcie. Dziś gramy w nasz nowy, nasz no stary sezon, ale na razie nowy odcinek z tego starego sezonu. O to mi chodzi. dwadzieścia, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem. Dzisiaj atakujemy tą. Jeszcze Litwę. Litewkę. Piu, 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 piu. Wygraliśmy. Tak, kolonie w ogóle mamy, to jest najlepsze. I za chwilę kończymy, bo nie mogę, chyba mogę mniej niż cztery minuty maksymalnie nagrywać. I wtedy mi już wywala, albo dwie. Więc szybko musimy się spie, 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 spieszyć, o. <laughs> Dobra, tu takie szybkie ten i za chwilkę musimy już robić papa. A w ogóle subskrybujcie, łapkujcie i dzwoneczkujcie po więcej. A tak to już w ogóle więcej tu już nie robimy, bo nie starczy nam czasu. To ja wiem, więc no taki szybki film. Do widzenia i papa, subskrybujcie, łapkujcie. Pa, pa! Nagrywam w swoim pokoju. P S, nagrywam w swoim pokoju. Pozdro.